Ostatnio na kanale pojawiło się sporo treści w takiej tematyce szukania celu i znajdowania swojej pasji i podążania za nią, znajdowania zawodu związanego z nią. I myślę, że niektóre osoby mogą nieco się pomylić, mogą odnieść mylne wrażenie, że ich pasją jest granie właśnie i będą celować w karierę e-sportowca. Kiedyś w szkole usłyszałem słowa, że e-sport to nie sport. Mieliśmy jakąś tam prelekcję o, o zdrowiu, o sporcie właśnie. I wtedy bardzo mną to, bardzo mnie to oburzyło. E, ale czemu nie? Ale jak to? Czemu nie? E, ale teraz już wiem, że była to zupełna prawda. Ja jestem Filip i chcę pomóc Ci wykształcić zdrową relację z grami. A e-sport zdecydowanie zdrową relacją z grami nie jest. Miejmy to już z głowy, e-sport to nie sport. Sport to narzędzie, które daje nam coś pozytywnego. Sport jest super, sport jest bardzo przyjemny oraz yy, daje nam benefity również na nasze późniejsze życie. I tak wiadomo, że, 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 że e-sport, granie w gry daje nam takie rzeczy jak koordynacja ręka-oko albo analityczne myślenie, ale no myślę, że odrzućmy to, sport daje o wiele więcej benefitów, które przydają się no, w bardziej codziennym życiu. I wiadomo, że są kontuzje, są kontuzje, e, nie będę tego wykluczał, ale kontuzje to jest tylko, no nie wiem, no jakaś część sportu, bardzo mała. A w e-sporcie co mamy? Wielogodzinne siedzenie, wielogodzinne wpatrywanie się w ekran, nie, nie robienie niczego innego, nie poświęcanie tego czasu na, dajmy na to, rozwój, czy sylwetki, czy uczenie się czegoś, co nie jest taktyką, jak się powinno zagrać, albo mechanikami gry. Czas jest no chyba jedyną walutą, której, yy, że jedyną rzeczą, której się nie da kupić. Znaczy trochę się da, bo można robić, wydawać pieniądze, żeby krócej na przykład, nie wiem, dotrzeć gdzieś, ale czasu już nie odzyskamy. Pieniądze, jeżeli stracimy, możemy odzyskać, czasu już nie odzyskamy. Także ten czas powinniśmy poświęcić na, na coś wielkiego, na coś, na, no właśnie na rozwój, na rozwój samego siebie, a nie na granie. Sport to ruch. E, Największą zaletą sportu jest właśnie ruch, a e-sport to wielogodzinne siedzenie, a takie, takie siedzenie przed kompem, nawet jeżeli dostajesz za to kupę kasy, no jest dla ciebie wyniszczające, jest wyniszczające dla twojego zdrowia i zdecydowanie nie jest pozytywnym aspektem. Sport to zdrowie, a e-sport to zdecydowanie nie jest zdrowie. Poza tym sama, sama w ogóle droga do zostania e-sportowcem jest bardzo, no bardzo długa i bardzo trudna, a polega na tym, żeby grać, nie? Bo, bo jest to bardzo czasochłonne i dodatkowo jeśli nie masz takiego wrodzonego talentu, to wiadomo, że znikniesz w tym morzu ludzi, którzy grają dobrze, ale nie na tyle dobrze, żeby być e-sportowcami. I poświęcisz ten czas na co? Na gry. Właśnie nie na naukę, nie na sport, nie na budowanie relacji, nie na doskonalenie siebie, tylko na gry z nadzieją, że być może cię wezmą do jakiejś drużyny e-sportowej, być może zrobisz jakąś własną, ale hmm, no jest, są to złudne nadzieje. Naprawdę ułamek graczy to e-sportowcy. Myślę, że dałoby się ich policzyć, te, takich znanych e-sportowców dałoby się policzyć na palcach, być może nawet nie dwóch rąk, ale no jest ich bardzo mało w porównaniu do wszystkich graczy na świecie. No tak samo, nie wiem, no piłkarzy takich y, znanych, no jest o wiele, o wiele mniej niż y, ludzi grających w piłkę ogólnie. Załóżmy, że poświęcasz całe swoje dni, być może nawet rzucasz szkołę, żeby grać, e, poświęcasz się temu graniu i udaje ci się. Co tak naprawdę zyskujesz? E, zyskujesz kasę, okej, fajnie. Zyskujesz bycie rozpoznawalnym wśród graczy i to tyle? Naprawdę, naprawdę zależy ci na tym, żeby poświęcić tyle godzin, tyle swojego życia na, na graniu, na siedzeniu przy komputerze, na niszczeniu sobie kręgosłupa, na niszczeniu sobie wzroku, na niszczeniu relacji, na innych, no, wyniszczających czynnościach po prostu. Naprawdę chcesz poświęcić tyle aspektów swojego życia, jak zdrowie, jak relacje, jak po prostu przyjemność, satysfakcja, dlatego, żeby zostać e-sportowcem i być rozpoznawalnym przez graczy i dostawać kasę. Są inne, naprawdę o wiele lepsze, o wiele bardziej rozwijające kierunki, które zapewnią ci kasę i rozpoznawalność i wiele, wiele więcej. Uwierz mi. Nie kończy się, życie nie kończy się na graniu i skoro teraz myślisz, że lubisz gry, bo jesteś od nich uzależniony, no to no nie tędy droga, żeby zostawać e-sportowcem, uwierz mi. Tędy droga, żeby opuścić trochę ten komputer i zobaczyć, co jest innego w życiu i dopiero wtedy zdecydować, bo skoro jak całe twoje życie jest tylko grami, no to wiadomo, że twój mózg będzie wędrował do takiej strefy, że o, no lubię grać, gram, to może zostanę e-sportowcem. Ale twój mózg nie zna nic innego, twój mózg nie wie, e, jak się, nie wiem, rysuje, jak się właśnie uprawia sport, jak się gra na instrumencie. Być może, nie wiem, sięgniesz po gitarę i e, okaże się, że jesteś geniuszem gitarowym, który umie zagrać wszystko już, nie wiem, po tygodniu nauki. E, Co, co sprawi, że będziesz mógł na przykład celować w karierę gitarzysty. A to zapewni ci i kasę, i rozpoznawalność, i również inne fajne rzeczy. Chociażby rozwój, że będziesz umiał lepiej grać na tej gitarze, będziesz mógł no się rozwijać po prostu w grach, nie za bardzo się rozwiniesz. Sam zadaj sobie pytanie, czy warto zostawać e-sportowcem po tym wszystkim, co ci powiedziałem. A jeżeli masz problem z graniem, jeżeli widzisz swój problem z graniem, to możesz wysłać mi maila rozmowa, a ja wyślę ci dalsze szczegóły i wtedy będziesz mógł zdecydować, czy chcesz się umówić ze mną na rozmowę. A tymczasem, no co, no podsum- podsumowania jakiegoś wielkiego nie trzeba tutaj, myślę, że wszystko powiedziałem, no e-sport to nie sport, takie dałbym podsumowanie. Jeżeli zależy ci na zdrowiu, no to e-sport nie jest czymś, co powinieneś wybierać.
Jeżeli podoba Ci się to, co robię, to zostaw tę ocenę w komentarzu, zostaw ocenę opinią i subskrypcją, a jeżeli znasz kogoś, kto ma problem z graniem, to wyślij mu mój kanał, mam nadzieję, że mu jakoś pomogę. Tymczasem będę Cię żegnał i pamiętaj, weź życie w swoje ręce.